Dla NASK-u zagadnienia edukacji zawsze były ważne. Już od kilkunastu lat zajmujemy się edukacją najmłodszych użytkowników internetu, a od dwóch lat realizujemy program, projekt, wielki projekt Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej. Ogólnopolska Sieć Edukacyjna to podłączenie wszystkich polskich szkół do szerokopasmowego internetu. To program bezprecedensowy nie tylko w naszym kraju, ale program bezprecedensowy na skalę europejską. Ale jeśli mówimy o technice, nie możemy zapomnieć o edukacji. I takie spotkanie edukacyjne, kongres edukacyjny to forum, na którym wszyscy spotykamy się po to, aby dyskutować o tym, co ważne dla polskiej oświaty, dla polskiej edukacji, czyli dla nas wszystkich, bo to ważne nie tylko dla uczniów, nie tylko dla rodziców i nauczycieli, a także dla nas wszystkich, bo edukacja jest tym, co będzie stanowiło i stanowi o przyszłości i teraźniejszości naszego społeczeństwa, o naszym sukcesie.